Siemanko, witajcie 20 grudnia. No i co? 4 dni można powiedzieć, tak, bo mamy czwartek, piątek, sobotę, niedzielę. W niedzielę już Wigilia i zakończenie tej serii. My dzisiaj oczywiście Hobby Box i dwa kalendarze adwentowe. Najpierw polecimy dzisiaj z ChampionsLeague. Szukamy sobie dwudziestki. Mamy tutaj. To będzie ktoś z Lazio. 28-letni zawodnik. No to tam Ciro Immobile może, co? Nie wiem, to tam czy Ciro ma dwudziestkę, czy nie ma dwudziestki. Czy sobie tylko muszę sprawdzić, czy nagrywam na pewno. Tak jest, bo czasami ta kamerka ma taki problem, że wyłącza nagrywanie, no niestety. A nie, to jest Zaccagni? Zacagni? Okej. Nawet powiem wam szczerze, nie kojarzę go, nie wiem czemu on się znalazł na limitce, Kudus. No ale jest, czyli najprawdopodobniej zasłużył na tą limitkę. Jakieś zaległe tutaj mamy? Tak, mamy ósemkę zaległą. To sobie otworzymy. Z Premier League. Zaległa. Dwunastka zaległa też. To też otworzymy. No i tą dwudziestkę szukamy. Dwudziestka to jest Manchester United. Czyli no tutaj chyba musi oddać, tak mi się wydaje. Lecimy najpierw z tym od Manchesteru. Problem jest jeden, że te karty wszystkie są wygięte. Kodzik jak ktoś potrzebuje. Wolverhampton, Herb i Gray. Okej. Znowu kodzik. Bazówki. Level Foden i Williams. Okej. No i ostatni. Lecimy sobie z boksikiem. No, nie wiem, czy ten box ma szansę. O, Luton, Morris i Twin. Czy ten box ma w ogóle szansę przebić tego wczorajszego boksa? No wątpię, ale postaramy się. Zobaczymy, co w naszej mocy, żeby to przebić. Najpierw zdejmujemy sobie oczywiście folijkę. No wczoraj dwa autografy, jedna karta, 1 of 1. No nie wiem, szczerze nie wiem.
Szczerze nie wiem. Czy da się? No oczywiście mamy 10 kart, 10 saszetek hobby po 8 kart w saszetce z ekstraklasy. Miejmy nadzieję, że dzisiaj będzie również wybitnie grubo. Jakiś 1 na 1 czy coś takiego poprosimy. Zaczynamy. Siemaszko, Pięczek, Stipica, Marchwiński, Plawsić z Rakowa. To nasza proelitka. Rivals Forever, Cracovia z Śląskiem i do 150 Szymanowicz. Ok. Kolejna saszetka. Edi Semedo, Bobek, ŁKS. Ok. I Ruch Chorzów na Team Spirit. To jest do 190 chyba. I Lis na 150. Tak, 190. Mega ładnie. To mi się podoba. O, mamy puzzla. Ale tak jak mówiłem wczoraj, puzzle niestety już się wykończyły. Już nie można nic za puzzle odbierać. Josue. Team Spirit Kopacz z Zagłębia Lublin. Tutaj z Zagłębia jeszcze Proelitka i Jesus Imaz na 150. Okej. Ojejka, czuję, że jest grubo. Czyli jest chyba koszulka. Zobaczymy, kto to taki. Tak, mamy koszulkę, zobaczcie. Zwoliński, Kubicki, Żuchowski, Serafin, Bejger na 150 i jest to... Widzew Łódź! Hanouszek. 15 na 15. Pełny limit. O mój Boże. Co tu się dzieje? No ale mam szczęście, naprawdę tak się cieszę. Widzew Łódź, Team Unit. No coś wspaniałego. Będę starał się Widzew cały uzbierać. Tutaj ma... No, to chyba nitka po prostu wszyta. Ale jest coś wspaniałego. Otrzymałeś specjalną kartę z częścią haftowanego herbu drużyny PKO BP Ekstraklasa. Nice, nice, nice. Mega, mega fajnie to będzie wyglądać. <laughs> To jest nieprawdopodobne. Jeszcze 15 na 15. Czyli zamykamy limit. No dobra, lecimy dalej. No tu jestem już spełniony.
Zobaczymy, co dalej będzie. Czy jakiś autos może, albo 1 na 1. Dajcie 1 na 1. Tam była Oshima, Wójtowicz, Souza, Makowski na 150 i <laughs> ja nie mogę, i mamy autograf. Wow, wow, wow. Nie wiem, czy czasami auto nie jest gwarantowane. Roman Jakuba, Ruki, Autos z Puszczy Niepołomice. Otrzymałeś specjalną kartę z autentycznym podpisem zawodnika PKO BP Ekstraklasa. 96 na 169. Bardzo ładny podpis. Roman Jakuba. Okej. Czyli mamy no naprawdę mega dobry box, bo mamy i Team Unit i do tego Autosa mamy. No lepiej już chyba być nie może. Szymanowicz, Domański, Olkowski, Kądzior, Puszcza Niepołomice i Damian Kądzior na 50. Spoko sprawa. Zostało jeszcze ile? Raz, dwa, trzy, cztery saszetki. No ale to już wystarczy nam, bo to, co my trafiamy, no to jest po prostu hit. Mosar, Makuch, Da Silva, Wilczek, Dalamu. Tu Team Spirit. Tego Next Gen Ksawery Dzienkowski. Dziekonowski. Team Spirit tu. I Paweł Wszołek na 150. No i patrzcie, mamy <laughs> kolejne puzzle. To mówię, no szkoda, że te puzzle już nam nic nie dadzą. Team Spirit z Rakowa. Tutaj z Pogoni Szczecin. Proelitka. I Svarnas do 150. No i ostatnie dwie. Ślisz. Łaski, Rabas. Team Spirit i Koturis do 50. Ok. I są te dwa limity do 50. No i ostatnia saszetka. Dmuchnijmy se na nią, oby oddała coś dobrego. Szymczak, Exposito, Hanouszek, Bielicki, Plawsić, Tu jest do 150. Gita. Uuu, i ze Stali Mielec Prolitka na 25. Eli Skurin. 24-letni środkowy napastnik najlepiej czuje się, kiedy ma okazję do walki fizycznej, w której pomaga mu wzrost. Mega ładnie. No i co, no. Kurczę, ale nie wiem, czy tamten odcinek i tak, i tak nie wygrywa. Chociaż tu jest Team Unit. No musicie już sami ocenić. Tu mamy jeden autograf Team Unit i naszą prolitkę tak zwaną do 25. No a tam mieliśmy 1 of 1 i dwa autosy. No szczerze, nie wiem, musicie dać znać, co wy o tym sądzicie. No i co, ja czekam na komentarze. Na pewno cieszę się bardzo z Widzewa Łódź, z herbu, bo chcę te herby sobie pozbierać, mega fajnie to wygląda. No autosy oczywiście też fajna sprawa, szkoda, że nie wpadają z jakichś bardziej znanych klubów, chociaż wczoraj tam był chyba Ruch, tak? Ruch Chorzów i Piast Gliwice, czyli też dość fajnie. No ale co, ja się cieszę i tak, i tak bardzo, bo trafić taki Team Unit nie jest wcale łatwo. No i co, do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się, pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę i komentarzu. No i zapraszam Was na grupę na Facebooku, gdzie pewnie coś tam wrzucę. No i co, życzę Wam miłego dzionka. U mnie Święty Mikołaj podwójnie był, bo no mówię, te dwa boksy naprawdę według mnie mega, mega dobre. No nie można tego ukrywać, no Team Unit i do tego 1 of 1 i 3 autografy. Według mnie mega, mega sprawa. Ja Wam serdecznie dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się, pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę i komentarzu i zapraszam Was na grupę na Facebooku. No i co? Piątka, siemaneczko i cześć, życzę Wam miłego dzionka, pamiętajcie tylko o subskrypcji, żebyście nie zapomnieli czasami. Siemaneczko, cześć!